Ostatnio dokonałem bardzo fajnego zakupu, zobaczcie widzowie sami w ogóle jaki klasyk. Wracam sobie z zakupków, tutaj mogę drzwi otwierać, zamykać, silnik wam za momencik pokażę, bo to jest klasyk, jakim się kiedyś normalnie jeździło. Także mamy z tyłu wygodną kanapkę, tak wygląda właśnie silnik, a ja wróciłem do swojego domku, ponieważ mam tutaj parę nowych rzeczy. Ej, jaki straszny kot! Prezent dla Gplaya? Ej, kto mi podrzucił? Czy to jest prawdziwy, słuchajcie, kot?
Cześć tato, cześć tato.
Ej, cześć Gplayek!
O jacie, to jest...
Kto to podstawił? Widziałeś tutaj kogoś?
Nie mam pojęcia, ale normalnie to jest tato Catnap. Ja go znam, bo on jest z Poppy Playtime.
Co?
Ja cię, ale super!
Serio? Ej, chwila, on ma taki normalnie, patrz, wisiorek ogólnie księżyca, tak jakby był poszywany, miał ręce i nogi. Myślisz, że to jest ogólnie prawdziwy kot, czy to jest sztuczna normalnie tylko taka rzeźba?
Nie wiem, to chyba taki posąg jest. Weźmiemy do domu?
No nie wiem, wiesz co, on troszeczkę strasznie wygląda.
Proszę, proszę, weźmy do domu.
No dobra, to gdzieś go postawimy, słuchaj. Może nie wiem, na balkonie tam na górze, co ty na to?
No dobra, tato, to nawet niezły pomysł, ale super, normalnie bardzo się cieszę.
Bo patrz, GPlay, w ogóle co kupiłem.
Co kupiłeś?
Kupiłem normalnie tutaj do ćwiczeń. Będziemy teraz ćwiczyli, robili tutaj formę na takim orbitreku. Tu jeszcze mam normalnie okularki sobie kupiłem na słońce i mam jeszcze, słuchajcie, taką maskę, jakbym chciał się zamaskować.
Ale śmiesznie.
No, jak się bym chciał owce udawać, to mogę normalnie owce. Dobra, także myślę, że tutaj on może sobie siedzieć. Także słuchajcie, tak wygląda posąg Catnapa, jak GPlay chcesz go, ale chwila, bo ja się zastanawiam, czy to nie jest jakiś troll. Ktoś nam to podrzucił, GPlayek, i to jest w ogóle podejrzane troszeczkę, wiesz?
Tak. A może nam po prostu ktoś chciał taką niespodziankę zrobić?
No nie wiem, no i jak chcesz, to dobra, to tutaj wy i tak śpicie, wy się będziecie bali, jak on was tu będzie w razie co nawiedzać.
Dobra.
Ja sobie idę, słuchajcie, i muszę odpocząć, ogólnie przebrać się i mam nadzieję, że w sumie se pooglądamy jakiś film, może pochillujemy, także ogólnie rzecz biorąc, ja tutaj się szybko...
Ratunku, pomocy, tato!
Co jest, GPlayek? GPlayek, co tam na górze? Co on, słuchajcie, co się stało? GPlayek? Ej, ten kot się rusza! Ej, zżarłeś Gplayka, mojego synka, gdzie on jest?
O, jasne, nie będzie ich w ogóle.
O nie, co jest grane? On stanął na nogi, ej!
Chodź tu lepiej.
Widzieliście, widzowie? Ej, ja nie mogę, weź sobie idź stąd, potworze przeklęty!
Uhuhu. Gdzie ty jesteś? Zaraz ciebie tutaj wezmę i po prostu dorwę.
O nie, idziemy szybko do kryjówki, słuchajcie. O nie, patrzcie, w ogóle on wstał. Wcześniej tak się skradał ogólnie, a teraz się wstał i tak naprawdę teraz mnie straszy. Idziemy do tajnej kryjówki pod chodnikiem, tam mam nadzieję, że znajdziemy jakieś potrzebne itemki i będziemy go, słuchajcie, trollowali.
Chodź tu lepiej.
Dobra, szybko włazimy i proszę, żeby tu były jakieś epickie itemki. Dobra, są to normalnie takie rzeczy.
Gdzie ty jesteś? Gdzie się ukrywasz?
Okej, dobra, okej, słuchajcie, także teraz możemy go, mamy konewkę taką podpalającą.
Dobra, może go podpalimy, jak on tak lubi być podpalony i tutaj ogień wszędzie rozprzestrzenia.
O, gdzieś tutaj chyba się znajdujesz. Zaraz wezmę i normalnie ciebie załatwię.
Patrzcie, podpaliłem go.
Niech cię tylko dorwę.
Prądem jeszcze go porazimy. Teraz poisona. Patrzcie, zaraz będzie zatruty. I ja mam nadzieję, że mnie tutaj nie zobaczy. I teraz nic nie będzie widział, patrzcie.
Idę go szukać dalej.
Tu jeszcze smoka rzucimy. O nie, rzuciłem tutaj do tajnej bazy pod chodnikiem, słuchajcie, tego smoka. Także tu będzie zaraz mocna zadyma. I sam straciłem widoczność, ale mamy maskę ogólnie owcy i ona mnie też może trochę uratowała. Dobra, mam nadzieję, że on myśli, że ja tam dalej sobie poszedłem. I słuchajcie, tam sobie poszedł, a ja muszę w ogóle uchronić moją rodzinę. I co to w ogóle jest za konewka? O nie! Podpaliłem mój samochód, mój klasyk się pali. To wszystko przez tego CatNapa złego, słuchajcie. Ej, GPlayka? Co się tam skradasz? Wychodź szybko! Jesteśmy w niebezpieczeństwie!
No jestem tutaj, bo co tutaj się w ogóle takiego dzieje? Czemu ten domek tutaj, jakiś ogień tutaj jest u nas?
Słuchaj, ktoś nam podrzucił takiego strasznego kota. Nazywa się Catnap. GPlay ogólnie go zna i to był niby prezent.
Mhm.
Wyglądał jak posąg, ale ten posąg ożył i normalnie, słuchaj, przeklęty był.
Co?
I...
I on ten posąg tutaj daliście do naszego domu?
Tak, słuchaj, daliśmy i słyszałem krzyk G-Playka, a GPlay gdzieś zniknął, słuchaj.
Trzeba do dzieci GPlay pójść.
I nie wiem w ogóle, gdzie są dzieci.
Jak zniknął?
Nie wiem w ogóle, gdzie jest G-Playeczka, gdzie jest Janek.
To musimy się tutaj rozejść i normalnie gdzieś poszukać. Może na plażę uciekli. Chodź, pójdźmy, zobaczmy.
Ty, tam jest w ogóle jakaś platforma, ale nic na razie tam nie widzę, bo jest chyba za daleko. Może tam, słuchajcie, się nasze dzieci ukryły, nie mam zielonego pojęcia, czekaj. Ej, coś tam zaczynam widzieć ogólnie. Ej, patrz, tam jest w ogóle nasza rodzina cała, widzisz?
GPlay, tam są nasze dzieci.
Tak.
Musisz płyń tam do nich, płyń tam.
Dobra, dzieciaki, już was... Ej, co tam za rekin jest?
<gasps> Rekin.
Ja nie mogę, to normalnie rekin uwięził, czekaj, wezmę może bloki, jakoś się tam w razie co podsadzę, także płynę tutaj, jak ten rekin może...
Płyń, płyń jak najszybciej.
O nie, o nie, ten rekin, że się do mnie tutaj nie zbliżał tylko. Idź sobie stąd, rekinku. O nie, dobra, słuchajcie, ja tu się podsadzę, podsadzę. Ej, on mnie zaraz pożre, GPlayka, ratunku, zrzucił mnie.
Uważaj, uważaj, no płyń po dzieci.
O, pomocy, idź stąd. O nie, słuchajcie, zabudowujemy się jedno serduszko. O nie, słuchajcie, ten rekin mnie pokonał. Ja ci dam normalnie, zaraz cię zatruję, rekinku. Nie będziesz tak łatwo, moje dzieci porwałeś.
GPlay, słuchaj, byłam normalnie w kuchni i w lodówce miałam takie zamrażacze, żeby tutaj lód się pojawił i zaraz tutaj normalnie lód powinien być, więc wtedy ten rekin tutaj do nas nie dopłynie.
O, dobrze, dobrze, zaraz zamarznie morze.
O, widzisz?
<laughs> Ha, i co, rekinku? Ty, GPlayka, myślisz, że normalnie ten rekin współpracuje z tym Catnapem i oni razem normalnie współpracowali i nasze dzieci porwali? Dawaj więcej tego G-Playka.
No nie wiem, może coś w tym może być, GPlay.
Haha. Już teraz normalnie, rekinku, nas nie złapiesz, a my zaraz uwolnimy nasze dzieci. GPlayka, ty to jesteś pomysłowa. Patrz, oddala się cwaniak, oddala się normalnie.
No widzisz?
Teraz sobie zmieniam na okularki, lakie boss. Ha, i co teraz, rekinku? Masz tutaj, jeszcze go oślepię.
O, jesteście, jesteście dzieci, chodźcie, pójdziemy.
Dzieciaki, już wszystko dobrze, już wszystko dobrze. Normalnie tu jeszcze takie kujące jakieś te płotki poustawiali. Dobra, GPlayka, dawaj normalnie. Ja tutaj tego rekina jeszcze odganiam.
GPlay, to ja może pójdę do koleżanki gdzieś, żeby nie u nas w domu nie być z dziećmi, żeby były bezpieczne.
Dobra, a ja idę, nie wiem, do Lumi zobaczyć, czy ona jest bezpieczna i do sąsiadów, czy też ich ten kot w ogóle, słuchaj, nawiedza, ten straszny CatNap. Jesteśmy pod domkiem Lumi i to wygląda, słuchajcie, sprawa całkiem spokojnie. Nie to, co tam. Dobrze, że ta kryjówka, słuchajcie, tajna pod chodnikiem mnie uratowała, bo bez niej to ja bym poległ. Na pewno jeszcze będziemy je wykorzystywać. Ale dobra, patrzcie, straszny syf u Lumi jest w łazience. Puk, puk! Przepraszam, jest tu ktoś? Lumi, jesteś bezpieczna?
Na dole, na dole, w piwnicy!
Lumi, co się dzieje? W piwnicy zostałaś zamknięta?
W piwnicy zostałam uwięziona.
Co jest grane? Kto cię tu uwięził?
CatNap mnie normalnie wziął tutaj, uwięził. Jeszcze najgorsze, te drzwi są na pilni, trzeba gdzieś odnaleźć tutaj kod.
Co on zaprojektował normalnie takie drzwi i cię tutaj zamknął na pin jeszcze?
Tak, dokładnie tak.
Taki kumaty jest ten kot?
No, najwidoczniej widzisz, z nim to normalnie nie ma żartu.
Dobra, no to słuchaj, a próbowałaś zgadnąć ten kod w ogóle, czy słuchaj...
Nie, nie próbowałam, bo najprostszy taki 111 czy coś takiego to w ogóle nic nie działa.
Ej, czekaj, coś tu jest! Pierwsza liczba, Lumi! Mam pierwszą liczbę, 9! A widziałaś, gdzie on się tu kręcił?
O.
Gdzieś może, słuchaj, widziałaś coś? Czy on po całym domu chodził, czy tylko tu po piwnicy?
No bardziej tu po piwnicy tylko widziałam, jakby normalnie mnie tutaj uwięził. Już nie wiem, gdzie na górę mógł chodzić.
Idę zobaczyć, słuchaj, wyżej, bo tutaj na razie nic nie widzę. Ej, słuchajcie, może to ten CatNap tutaj tak nabrudził w tej łazience Lumi. Strasznie tutaj śmierdzi. Fu, w ogóle to jest przesada, ale patrzcie, tam coś jest za ręcznikami. Druga liczba, jest druga liczba, jedynka, słuchajcie. Okej, gdzieś tu coś jeszcze jest. Na razie nie widzę. Dobra, także słuchajcie, sprawdzimy jeszcze na górze, bo może tu coś też jest. Patrzcie, jest coś. I trzecia liczba to jest 8 i została ostatnia może w sypialni Lumi. Chwila, jest tu jakaś książka. Sprawdzimy, może to jest Lumi jakiś pamiętnik czy coś. Może nie będziemy tam, słuchajcie, jej czytali na razie. Na razie będziemy szukali. O, mamy czwartą liczbę, Lumi, już do ciebie biegnę, mam wszystkie liczby.
Super!
Okej, i wiesz co znalazłem? W ogóle tutaj znalazłem i też jakieś hasło. To było w ogóle nad twoim łóżkiem. To stąd twój jakiś tajny pamiętnik, czy co to jest?
A, to takie tam moje.
Bo nie chciałem ci otwierać. Dobra, 9185. Także sprawdzimy. 9185. Dawaj, wyskakuj, Lumi.
Ale super, ale super normalnie.
Masz jakiś pomysł, jak można przechytrzyć normalnie tego kota strasznego? Ktoś go podrzucił normalnie pod mój dom. Ja myślałem, że to był posąg, a to był prawdziwy kot. Chodź, idziemy po pomoc może, co?
No może chodźmy na policję, musimy powiadomić, że jest niebezpieczeństwo w naszym mieście.
Idźmy. Widzowie, mamy niemały problem. Patrzcie, co się stało na policji.
Ojejku.
Wszędzie jest pożar i normalnie pokonani policjanci. Widzicie? Pewnie to ten kot tutaj był. Na samym początku pewnie zwalczył policję, żeby nic normalnie, wiesz co, mu nie mogli zrobić. Okej, tutaj też na górze. Więzienie jest puste, ale Lumi, jest tutaj normalnie pełno rzeczy.
Tak?
Monitory, ekrany, rzeczy do trollowania.
Ja nie mogę, będziemy mogli zastawić pułapkę normalnie na tego Catnapa. Także wiesz co, KJ?
To wiesz co, to ty idź, zrób na niego pułapkę, a ja tutaj zostanę i pomogę tym policjantom, dobra?
Dobra, to pomoc i weź dzwoń normalnie po jakieś pogotowie czy cokolwiek.
Dobrze.
Okej, dobra, słuchajcie, także tutaj może, ej, tutaj jest jakaś dziura pod spodem, ale pierwsze cage tutaj może poustawiamy, też zaprogramujemy kamerę na tym poziomie, a tam ogólnie też jest, słuchajcie, ukryta, czekajcie, gdzie są te kamery? Ukryta właśnie taka baza pod chodnikiem i tam będziemy mogli się schować. Okej, czyli tak, bierzemy monitorek, programujemy, oj, co ja rzuciłem tutaj, słuchajcie, minę, dobra, tutaj jeszcze poustawiamy, hop, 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 po trzy takie, słuchajcie, cage i może się złapie. Będziemy go tu w międzyczasie oślepiali i mam nadzieję, że się uda go jakoś schwytać. Dobra, tutaj też nam by się przydała jakaś kamera. Dobra, na domu burmistrza pozwolę sobie ją położyć. Mamy do tego kolce. Ty, a co to za żółwiki? Patrzcie w ogóle, jakie fajne. Ej, jest tam Catnap! Patrzcie! Ej, to są chyba takie miny żółwiki, że jak on tu stanie, to to wybuchnie. Dobra, idziemy szybko, chowamy się, zobaczymy, czy tam coś jeszcze jest i będziemy sprawdzać na kamerach, czy...
O co to takiego tutaj ktoś postawił?
Ej, czekajcie szybko, pierwsza kamera.
Co to ma być?
Okej.
Ej!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Co jest?
Nie widzę go, słuchajcie, szybko.
Kto mnie tutaj normalnie wziął w pułapkę wsadził?
Ej! Patrzcie, w ogóle wybuchły te.
O nie!
Ej, dobra, czekajcie. Zanim się, słuchajcie, normalnie zorientowałem. Normalnie, czekajcie, nic tu nie widzę. Muszę to wykopać tutaj, te bloki. Zanim się zorientowałem w ogóle, że on tam w ogóle podbija, to tak naprawdę, słuchajcie, nie zdążyłem nawet kamer wyciągnąć. A on chyba wpadł w te żółwiki. Ej, idziemy mu popodkładać normalnie jeszcze inne pułapki. Może wykorzystamy to.
Kto to taki tutaj, tak?
Masz ty Catnap normalnie.
Tylko ja mam tyle siły, że ja sobie stąd wyjdę po prostu.
Chciałeś moją rodzinę normalnie. Tak? No to dobra, no to zaraz cię, słuchaj, tutaj, chodź, no dawaj, okej. Ja nie mogę.
No, to na mnie w ogóle nic nie działa. Ja jestem bardzo silny.
Tak, nic nie działa, to zostaniesz ty podpalony, ratunku, Catnap mnie goni, straszny kocur. O nie, o nie, o nie, ja uciekam, widzowie, dobra, szybko tutaj w smołka się wbijamy, nic nie będziemy widzieć, on też nic nie będzie widział i muszę stąd uciec, ratunku, pomocy, straszny kot mnie goni.
Zaraz wezmę i ciebie tu podpalę i będzie po prostu po tobie.
Widzowie, idę przez miasto i patrzcie, Lumi się tu skrada normalnie do domku Nubka. Ej, dziwne, Lumi, czego szukasz u Nuba? Co ty tu kombinujesz?
A nic, nic, wiesz co, bo w ogóle policjanci, tak, byłam u policjantów, pomogłam im, a oni powiedzieli mi o tajnej kryjówce, w której możemy normalnie się schować.
Miałeś iść po pomoc.
I dlatego byłam teraz u Nubka się zapytać, czy on coś o tym po prostu wie i to jest tutaj.
Tutaj też jest tajna kryjówka pod chodnikiem w ogóle. Na Catnapa też jest spoko. W ogóle on nie widzi nas, jak wiesz co, jak się chowasz w takim miejscu, to praktycznie to jesteś niezauważalna. No co masz do powiedzenia?
No i tutaj musisz wejść, tam jest po prostu taka tajna kryjówka.
Tak? Ty, jak to jest rozbudowane! Ej, tutaj to my możemy knuć tajne plany. Jak go powstrzymać? Tu mamy tablicę, gdzie będziemy mogli rozpisać sobie wszystko.
Musimy tylko trochę tutaj posprzątać, bo nie za ładnie pachnie.
Tak, są leżaczki nawet, żeby pochillować. Także my, widzowie, bierzemy się do roboty i zaraz wymyślimy plan, jak pokonać Catnapa.
No i baza została doprowadzona, widzowie, do porządku. Tak się składa, że ustawiliśmy też w całym mieście kamery. Jeszcze tutaj w tej bazie mogę zaprogramować. A więc patrzcie, mamy na przykład tak, wgląd na szpital. Tutaj jest całkiem bezpiecznie, nikogo nie ma. Tam tylko jacyś osadnicy siedzą, widzicie, słuchajcie. Dobra, mamy tutaj na przykład na komendę policji, mamy tutaj nawet przy moim domku, tutaj nasza pierwsza baza, gdzie się chowałem. Także jest naprawdę wgląd na całe miasto. O, nawet tutaj mnie widzicie i Lumi. Okej, a tutaj właśnie jest aktualna nasza baza. Ej, Lumi, widziałem tego kota pod szpitalem chyba jest.
Co jest?
Czekajcie, to była trzecia kamera. Okej, gdzieś on się tam chowa normalnie, gdzieś widziałem tego kota. Zbliża się do naszej bazy, musimy się szykować. Nie wiadomo, czy on ma na tyle dobry węch, żeby nas ogólnie wyczuć. Ale słuchajcie, mamy tutaj, zobaczcie, specjalne różdżki i tymi różdżkami może uda nam się go jakoś przechytrzyć. Dodatkowo są też ryby, rybami można go zwabić. Są też niebieskie balony, ten kot taki też trochę niebieski jest. Także Lumi, mamy tutaj jeszcze inne rzeczy. Bierzesz ogólnie różdżkę sobie też, w razie co?
Tak, biorę, biorę, biorę sobie.
Dobra, no i mam jeszcze taką tarczę, widzowie, jakby mi ten kot podpadł, ale mam nadzieję, że tymi normalnie efektami z tej różdżki będziemy mogli go strollować. Na przykład zespawnuję swojego klona i tak dalej. Sprawdzimy zaraz na kamerach, właśnie czy on tutaj będzie szedł. Jak nie będzie szedł, to poustawiamy ryby, słuchajcie, poustawiamy tutaj ryby i po prostu mam nadzieję, że wtedy go zwabimy. Także na razie go nie widzę. Lumi, ja wychodzę, idę te ryby poustawiać. Dobra, także jedna rybka, druga rybka i słuchajcie, on gdzieś tutaj w ogóle był. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zaskoczy teraz. Okej, w razie co mamy tutaj takie balony z lawą właśnie, może niebieskie baloniki. Patrzcie, jest tam ten kot! Jest tam ten kot! Dobra, uciekamy szybko. Tutaj jeszcze ryby, słuchajcie, niebieskie baloniki i najlepiej tu damy dużo ryb, dużo ryb, żeby tu się zatrzymał i różdżkami Lumi będziemy go normalnie tutaj cisnęli i mam nadzieję, że uda mi się wykorzystać właśnie.
Dobra.
Dobra, tu jeszcze normalnie swojego klona kładę i szybko schodzimy na dół. On nas najprawdopodobniej tutaj nie zobaczy. Patrz, Lumi, mój klon idzie, a ten normalnie kot zbliża się.
Faktycznie.
Patrz!
O, zobacz, zobacz.
Patrz, myśli, że to ja. Dawaj tornado, teraz na niego wyślemy. Wyślemy na niego tornado, patrz. Ominął, ominął tornado. Dobra, wow, Lumi, dobrze. Patrz, ja mam takie niebieskie kule w ogóle, fioletowe. Ej, ja nie mogę, ty taką kulę normalnie, ja też to na niego spróbuję.
O, a ja takie.
Patrzcie, bum, przeleciało normalnie.
I masz jeszcze następną.
No, ja nie mogę, dobra, następnego klona. O nie, tutaj postawiłem klona Lumi. Będzie teraz z nami jest.
O nie.
Dobra, ale patrz, w ogóle on nie wie, skąd my w ogóle strzelamy w niego. Dawaj, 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 dawaj. Ciśniemy go teraz. Teraz normalnie, o, teraz albo nigdy. O nie, dobra, podpalił tutaj trochę. Wow!
O, to chyba nas zauważył.
Ty, sam siebie pokonałem, widzowie. A może to mój klon? Lumi, dawaj, ciśnij go. Czemu ogólnie zaprzestałaś ogólnie ataku? Dawaj, szybko.
No, atakuje go cały czas, ileś tylko tam.
On jest niezniszczalny, my go nie damy rady pokonać, Lumi, on jest za mocny po prostu.
No nie wiem, musimy GPlay coś innego po prostu wykombinować.
Nie wiem. Ej, padł!
Padł niespodziewanie Lumi, pokonaliśmy go, czyli co, już po sprawie, już po problemie, już Catnap normalnie nie będzie w naszym mieście buszował.
O ja cię!
Ja nie mogę, nawet ryb nie zdążył sobie zjeść, także teraz wystarczy tutaj zrobić porządek i możemy bezpiecznie wracać do domu, Lumi, co? O nie, chowaj się szybko!
O nie, o nie, o nie, dobra, dobra, szybko!
Ja nie mogę, goni nas! Goni nas, Lumi, o nie, TNT tu ustawia w bazie naszej, w ta bazie naszej TNT, uciekajmy stąd, ewakuujmy się, on słuchaj tutaj teraz chyba już wyczuł, o co chodzi, ja nie mogę, ten kot, słuchajcie, tak naprawdę jeszcze nie został zniszczony, a masz ty, kule ci zaraz tutaj zrzucimy, uciekamy od niego, ratunku, pomocy, goni mnie Catnap,
O nie! O nie, o nie, ja zwiewam, zwiewam!
Co się dzieje? Co się dzieje?
pomocy, pomocy, goni mnie taki straszny kot. Ma pan tu zamknięte, ale możemy się tu schować, to jest bezpieczne miejsce, ja nie mogę.
Tak, jak najbardziej bezpieczne. Czy pan mówił, że Catnap pana po prostu tutaj gonił?
Tak, nie wiem w ogóle, co na niego będzie najlepiej działać.
O, ja cię, niedobrze.
Ja tutaj mam normalnie różdżkę, wykorzystywałem super jakieś zaklęcia. Mam nawet swojego klona mogę tu zespawnować, ale to na nic z moją przyjaciółką normalnie.
Bo wie pan co? Ja się muszę panu coś przyznać, bo ja go po prostu wziąłem i stworzyłem.
To pan go podłożył pod mój dom?
Bo to była moja bardzo ulubiona postać, tylko coś niestety poszło nie tak. No i niestety zamiast być dobrym, wyszedł bardzo zły. Ale wie pan co?
Chwila.
Ja wiem, jak go pokonać.
Ale to pan podrzucił go pod mój dom i to od pana się te problemy zaczęły?
Tak, tak, to ja za tym wszystkim stoję.
O nie, to ci tu niszczę normalnie sklep teraz.
Nie, nie niszcz mi, słuchaj, ja wiem, jak możemy to załatwić, jak go osłabić, żeby go pokonać. Ja ci coś dam, trzymaj, jak wylejesz na niego, no co ty mi robisz, ja chcę tu pomóc, a ty co mi tutaj wyprawiasz?
Jak?
Jak oblejesz go tą wodą święconą, to normalnie on będzie słabszy i będzie łatwiej go pokonać, więc bierz tą następną wodę święconą.
No. No staram się, ale wiesz co, mam takie problemy tutaj, tyle mam rzeczy przez ciebie normalnie, narobiłeś strasznie dużo bałaganu w mieście, słuchaj.
No chciałem dobrze, chciałem dobrze, ale idź już.
A co to za zbrojki? Mogę te zbrojki pożyczyć, bo też nie mam zbroi żadnej.
No możesz, bierz też te zbrojki.
O, w sumie mam tutaj coś zdobyłem, ale tak się składa, że słuchajcie, to za mało. Dobra, także te spodenki, może to mi coś pomoże. Okej, czemu tego nie mogę ubrać? Dobra, obsydianowy jakiś chestplate, buciki jakieś i słuchajcie, zamiast tych okularków też ubieramy jakąś poważny, poważny hełmik. I panie, ja lecę na misję, idziesz mi pan pomóc tym no, twoim wytworem ogólnie?
Nie, lepiej idź po prostu sam. Ale no weź te lasery ode mnie.
Dobra, ja nie mogę. Przeciwstawię się, słuchajcie, Catnapowi i zobaczymy, czy te miksturki mi na niego pomogą. Widzowie, czaję się tutaj na szczycie i przeglądam kamery, żeby zaskoczyć Catnapa z zaskoku. Także cały czas... Ej, patrzcie, idzie! Idzie tutaj normalnie przy naszej starej bazie jest, a ja tam na górze jestem, o tam właśnie, widać nawet moją głowę. Ciekawe, co on kombinuje tutaj. Słuchajcie, chcę tam zejść na dół. Ej, dobra, muszę tam szybko się zbliżyć. Także teraz ja mam nad nim przewagę, ponieważ wiem, gdzie on jest. Widzicie, tam się czai. Dobra, także tutaj na dach wskakujemy, szykujemy się, mamy tutaj tą wodę, mamy jeszcze te śmieszne, słuchajcie, patrzcie, jakie słodziaśne normalnie żółwiki, tylko jak się po nich przejdzie, to wow, wybuchają właśnie. Okej, żeby on mnie nie usłyszał.
Może na początku zaatakujemy go balonami z lawą, zalejemy go lawą, słuchajcie, patrzcie, leci tsunami lawy tutaj na ciebie.
Co tutaj się dzieje? Co tutaj się normalnie takiego dzieje?
O nie, sam się podpaliłem.
Kto tutaj jest?
Normalnie Catnap, teraz to już koniec. Ja już, słuchaj, mam ostateczną normalnie opcję, wow!
Idź lepiej stąd.
Ja nie mogę, ja nie mogę, on, słuchajcie, się podniósł teraz. Oż ty, co te na ciebie nic nie działa?
Zaraz ciebie normalnie wezmę i zaatakuję i tyle z tego będzie.
O nie, muszę na niego tą wodę rzucić, widzowie. Muszę na niego jakąś tą wodę rzucić. Okej, on zastygł, zastygł, teraz może go to wykorzystamy. Wszystko tutaj używam po kolei. Oż ty podpalasz mnie? To ja cię teraz tutaj energią elektryczną.
O, się dziwnie czuję.
I masz tutaj wodę jeszcze święconą. Bum, bum.
O nie, jakoś mi jest niedobrze. Czuję się jakiś taki, że jestem słaby, taki jakiś.
Dobra, podpalamy go. Ty, osłabiło go to. Może ten normalnie naukowiec dobrze mówił, słuchajcie.
Ojejku, jak mnie to boli.
Dobra, tu jeszcze oślepimy go.
Ojejku, jak mi niedobrze jest.
Ja, dobra.
Tracę siły.
Jest! Pokonany, widzowie! Ale to nie wiadomo, czy to koniec. Tak czy inaczej, mamy ogólnie sposób, żeby pokonać Catnapa i mieć nad nim przewagę. A to taki przeklęty kot. Także teraz będziemy musieli bezpiecznie obserwować miasto i za każdym razem, kiedy on się pojawi, go pokonać. Mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, a ja się z wami żegnam. Papa, widzowie!